Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy piernik, który cztery tygodnie dojrzewa. Mam kilogram mąki, jedną przyprawę do piernika, trzy jajka, trzy łyżeczki sody i mleko. A teraz będziemy rozpuszczać jedną margarynę, dwie szklanki cukru. Wsypujemy na patelnię i lekko podgrzewamy i dwie szklanki miodu. I całość podgrzewamy. Jak masy się połączą, to będziemy łączyć ciasto. I tak oto wygląda rozpuszczona masa miodowa. Mamy tu margarynę, cukier i miód i jest to ostudzone. I teraz dołożymy, dolejemy to do mąki. Dołożymy jajka i do mleka damy sodę. Dokładnie wymieszamy i również dołożymy do naszego piernika. I całość dokładnie należy wyrobić. Może ja sobie tak zrobię. Piernik będzie dojrzewał cztery tygodnie. Jest on bardzo, bardzo smaczny, ale wymagający troszkę poświęcenia. I teraz wlewamy mleko z sodą i dokładnie ciasto wyrabiamy. Po czterech tygodniach piernik będziemy piekli. Dzielimy ciasto na trzy części i pieczemy trzy placki, każdy osobno. Przekładamy. Najlepszej smakuje z konfiturą z śliwek Mogą być powidła, ale coś takiego kwaskowatego. A na górze polewamy czekoladą i dekorujemy. I mamy wspaniały piernik dojrzewający. Teraz go musimy dobrze wyrobić i przełożyć do lodówki na cztery tygodnie. Polecam, godny polecenia, smaczny piernik dojrzewający. Tak wygląda ciasto na piernik, który będzie dojrzewał cztery tygodnie w chłodnym miejscu. Może to być lodówka, może to być piwnica, chłodne miejsce. Jeżeli Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Po czterech tygodniach piernik będziemy piekli. I oto nasz piernik po czterech tygodniach tak wygląda. Należy go przerobić. On był w lodówce, na dolnej półce. I ciasto przerabiamy. Jest to takie dosyć tęgie ciasto. Dzielimy na trzy części i będziemy piekli każdy osobno po dwadzieścia pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. No troszkę siły trzeba, ponieważ to jest dosyć dużo ciasta. I ja sobie podzielę na trzy części. Rozwałkujemy, tu może troszkę mniej mam. Rozwałkujemy i będziemy, ja sobie będę wałkować przez papier do pieczenia. Papier już mam przygotowany. I rozwałkujemy ciasto. Jednak sobie podsypię mąką, będzie mi wygodniej. Nie będę... O, będzie zdecydowanie wygodniej.
Oprószamy mąką i rozwałkujemy na dużą blaszkę nasz, nasz piernik. Będziemy przekładać go powidłami i zrobimy na górę polewę. Należy to przejąć na blaszkę. Musimy to ładnie wyrównać. Piernik musi być wyrównany i do piekarnika na dwadzieścia pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Dokładnie musimy rozłożyć ciasto na całą powierzchnię. O, teraz mam dobrze. Te boki możemy sobie leciutko odciąć, przełożyć tam, gdzie nam brakuje. I tak zrobimy z dwoma pozostałymi kawałkami. Rozwałkujemy i tak przygotowany piernik wędruje do piekarnika na dwadzieścia pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. I tak wygląda upieczony piernik. Teraz damy drugi placek.
Jest to bardzo gorące. Mam już przygotowany, tylko przekładam do formy. I placek również się będzie piekł. I jeszcze jeden. Mamy trzy takie placki. Później to posmarujemy marmoladą i złożymy piernik. Trzeci placek na piernik mam upieczony i teraz będziemy składać piernik. Tutaj mam rozpuszczone dwie czekolady z czterema łyżkami śmietanki. Podgrzewałam i rozpuściłam. Będzie to polewa naszego piernika. Piernik smarujemy marmoladą. Nie bardzo mam miejsce. Ja piernik składam na gorąco i smaruję gorący piernik marmoladą. Całą powierzchnię należy posmarować. On jest gorący, bo to jest to ostatnie ciasto, które było pieczone. Marmolady według uznania. Ja dosyć dużo daję. Mam swojską marmoladę, którą robiłam i ja po prostu lubię ten piernik z dużą ilością marmolady. Piernik można przełożyć masą orzechową, ale jest krótki termin przechowywania, a taki piernik <clears throat> można dłużej przechowywać i jest bardzo smaczny. I tu już mam posmarowane. <clears throat> Nakładamy następny placek. Teraz już będę. Dociskamy. I następna porcja marmolady. Posmarujemy całą powierzchnię.
I teraz przykrywamy już ostatnim plackiem. I będziemy piernik dekorować. To już ostatni. Również dociskamy. Polewamy czekoladą. I mamy piernik dojrzewający, bardzo smaczny. Wymaga troszkę wysiłku, troszkę czasu, ale efekt końcowy jest idealny piernik. I teraz ja posypuję piernik krojonymi migdałkami. To już według uznania, jak kto lubi, tak sobie piernik udekoruje, ale ja lubię w pierniku krojone migdałki i posypuję powierzchnię krojonymi migdałkami. Robię sobie takie skośne paseczki. I tutaj mam taką posypkę, taką kolorową posypkę, którą też tak. I żeby było jeszcze, to troszeczkę kokosu. I tak mamy przygotowany piernik dojrzewający.
I już mamy. Tak wygląda piernik dojrzewający. Jak ostygnie, to go ukroję. Teraz piernik dajemy, możemy do lodówki, ale nie musimy, w zimne miejsce. I oto nasz piernik dojrzewający.